Skupiamy się na krótkich wideo, ponieważ następuje TikTokizacja wszystkich social mediów. Na wszystkie social media, obojętnie czy to jest TikTok, czy to jest Instagram, czy to jest Facebook, czy to jest YouTube, możemy wrzucić krótkie pionowe wideo. Więc idąc moim tokiem myślenia, mając raz zrobioną robotę, mając raz nagrane wideo pionowe, możemy je wrzucić na wszystkie swoje social media, tak? Więc warto zacząć właśnie nagrywać te pionowe wideo. I teraz tak, jeśli jesteś osobą, dajmy na to początkującą, właśnie w marketingu internetowym, masz problem w ogóle, jakich treści chce Twoja grupa odbiorców, jakich treści potrzebuje Twój potencjalny klient, to tutaj dam Ci taką zdrową proporcję, tak zwana zasada 2, 2, 1, czyli na każde 5 Twoich porcji do social media, dajmy na to, że wrzucasz filmy, krótkie filmy pionowe. Na każde Twoje 5 filmików pionowych, które wrzucasz do social media, 2 powinny być na zasięg, 2 powinny być na wartość i 1 powinien być na autorytet. I